Dzień dobry. Szanowni Państwo, spotykamy się w Miejscu Piastowym, tuż obok drogi krajowej 28. I chcemy Państwu przekazać informację o tym, że zaczynamy taką nową walkę o obwodnicę, ale mamy na myśli małą obwodnicę Miejsca Piastowego. Jesteśmy oczywiście za tym i widzimy, co się tutaj dzieje na drodze, że jest ogromny ruch. Rondo w Miejscu Piastowym z każdej strony jest zakorkowane. Mieszkańcy mają naprawdę utrudniony żywot. W miesiącu sierpniu złożyłam do ministra infrastruktury Andrzeja Adamczyka wniosek i prośbę o uruchomienie procedury i zabezpieczenie środków na nową drogę 5-kilometrową, małą obwodnicę Miejsca Piastowego. Mój wniosek popiera i poparł poseł Piotr Babinetz. Myślę, że teraz oddam mu głos, aby też powiedział coś do Państwa i myślę, że to wsparcie nam się bardzo przyda w tej walce.
Dzień dobry Państwu. Tak jak powiedziała Pani Wójt, pojawiła się nowa inicjatywa małej obwodnicy Miejsca Piastowego. Zresztą rozmowy na ten temat już trwają od pewnego czasu, bo kiedy zaczęto projektować obwodnicę Miejsca Piastowego, którą dzisiaj właściwie trzeba nazywać już tak zwaną obwodnicą Miejsca Piastowego, to ona przerodziła się właściwie w drogę, o której się mówi teraz czasem, to jest nowa trasa, nowa droga Krosno-Sanok, czyli droga, która łączy z jednej strony, co bardzo ważne, miasto Krosno i okolice z budowaną właśnie trasą Via Carpatia S19, a z drugiej strony jest trasą, która będzie dochodziła prawie do Sanoka, czyli można powiedzieć będzie drogą na ziemię sanocką i aż w Bieszczady. Natomiast w trakcie rozrastania się tego projektu właściwie gdzieś zgubiła się w jakimś stopniu ta idea obwodnicy Miejsca Piastowego i udrożnienia właśnie przejazdu przez Miejsce Piastowe, odciążenia ronda w Miejscu Piastowym. Stąd pojawił się nowy pomysł, aby ewentualnie wybudować jakąś nowy projekt, który właśnie odciąży Miejsce Piastowe i rondo w Miejscu Piastowym. Przeprowadziliśmy szereg rozmów z ministrem infrastruktury Rafałem Weberem, wiceministrem infrastruktury, na ten temat. Też konsultowaliśmy się z radnymi gminy Miejsce Piastowe i w efekcie pani wójt przygotowała, pani wójt Dorota Chilik przygotowała i złożyła wniosek właśnie do ministra infrastruktury, pana ministra Andrzeja Adamczyka, aby rozpocząć pracę projektowe, studyjne i następnie też przy zabezpieczeniu środków doprowadzić do wybudowania małej obwodnicy Miejsca Piastowego. Ja oczywiście poparłem ten wniosek i de facto skierowaliśmy takie wspólne dwa pisma do pana ministra. No, pan minister oczywiście, bo też rozmawialiśmy z nim o tym, tą sprawą się zająć. To na pewno jest sprawa przyszłości. Nie wiadomo, drogi nie projektuje się, nie uzgadnia się spraw środowiskowych bardzo szybko, ale podjęcie tej inicjatywy myślę, że jest bardzo cenne, tak aby kompatybilnie dopiero te dwie, ta duża obwodnica Miejsca Piastowego, czyli de facto droga Krosno-Sanok i mała obwodnica Miejsca Piastowego, dopiero one, jeśli obie powstaną, oczywiście także trasa Via Carpatia, to będzie to tutaj nowy taki przełom komunikacyjny, który rozładuje problemy komunikacyjne Miejsca Piastowego i szerszego obszaru, a też oczywiście zwiększy zdecydowanie dostępność naszej części Podkarpacia i ułatwi życie i mieszkańcom, ale też inwestorom i turystom.
Tak. Należy jeszcze wspomnieć o bardzo ważnej drodze, o połączeniu Jedlicza, Jasła i Krosna i właśnie Via Carpatii, więc myślę, że mała obwodnica jest przyszłością do tego, żeby właśnie skomunikować tutaj jeszcze pozostałe miejscowości. Bardzo ważne. Krosno jest miejscem strategicznym. Nie chcemy mówić tutaj o brakach i potrzebach tylko naszych, dlatego właśnie jest ten nowy wniosek. Jest to droga 5-kilometrowa, idzie po szlaku tym, którym wytyczyli już projektanci we wcześniejszych właśnie planach i liczymy na to, że właśnie znajdzie uznanie, ale przede wszystkim zapewni bezpieczeństwo naszym mieszkańcom, odkorkuje rondo w Miejscu Piastowym, tak aby kiedyś w przyszłości, kiedy już będą te wszystkie drogi funkcjonować, Miejsce Piastowe, okolice Krosno rozwijało się i naprawdę nie było właśnie takich sytuacji niebezpiecznych, jak mamy tutaj z każdej dojazdówki do ronda. Ja zapraszam tutaj może panią radną jeszcze parę słów, aby powiedziała.
Dzień dobry Państwu. <clears throat> Będąc głosem mieszkańców, niejednokrotnie mieliśmy okazję wysłuchać skarg okolicznych mieszkańców, którzy mieszkają w pobliżu ronda, przy drogach, które dojeżdżają do ronda i które włączają się <clears throat> w Jana Pawła, w Krośnieńską, w Markiewicza i w Dukielską.
Ogromne zakorkowanie, ogromne utrudnienia, które codziennie towarzyszą mieszkańcom. I bardzo dziękuję za taką inicjatywę, która pozwoli na rozładowanie tych korków. Na pewno komfort mieszkańców wtedy się poprawi, a przede wszystkim usprawni komunikację. Każda taka inicjatywa jest warta poparcia. Będziemy mocno trzymać kciuki. Bardzo dziękujemy.
Proszę, bardzo dziękuję Pani Radnej. Jeszcze proszę o zabranie głosu mieszkańca Miejsca Piastowego, kiedyś człowieka, który pełni funkcję wicewójta Miejsca Piastowego. Myślę, że to też jest bardzo ważny głos.
Dzień dobry Państwu. Ja ze swej strony popieram tą inicjatywę. Jak tu pan poseł powiedział, ta obwodnica Miejsca Piastowego spełni dopiero funkcję dla Miejsca Piastowego, ponieważ ta poprzednia koncepcja, i która już jest jakby pominięta w tej koncepcji obwodnicy miejsca, nie usuwa ruchu, który przejeżdża przez rondo w Miejscu Piastowym. Ponieważ ten ruch, który znajduje się tutaj obecnie, to jest ruch mniej więcej po połowie tranzytowy, ale po połowie dojazdu do miejscowości, jakim jest Krosno. I jeżeli by powstała ta obwodnica Miejsca Piastowego, ta mała obwodnica, jak się mówi, usunęłaby ten ruch tranzytowy, ten miejscowy ruch na tą obwodnicę, a mianowicie połączyłaby miejscowości na południu powiatu krośnieńskiego, jak i na zachodzie, bo jedni, którzy jadą w stronę Dukli, zjechaliby na tą obwodnicę i później wjechaliby na drogę S19, natomiast ci, którzy jadą w stronę Iwonicza, Rymanowa, Zarszyna, najprawdopodobniej, to jest moje przypuszczenie, też by to, <clears throat> przepraszam, tą obwodnicą przejeżdżali, bo nie sądzę, że będą jechali przez Krosno i Skrzynię i tamtą dużą obwodnicą, żeby ominąć rondo w Miejscu Piastowym. Dziękuję.
Może jeszcze ktoś chce zabrać głos? Myślę, że inicjatywa, która się zrodziła, będzie taką alternatywą, ogromną alternatywą, przede wszystkim, tak jak tutaj wspomnieliśmy, nie tylko dla Miejsca Piastowego, ale dla wszystkich. Widzimy, że Via Carpatia i węzeł w Miejscu Piastowym rodzi wiele możliwości inwestycyjnych. To dopiero zaczynamy ten wielki boom inwestycyjny i myślę, że ta droga uratuje nam nie tylko życie, ale też i spokój mieszkania, tutaj tworzenia firm i po prostu prowadzenia działalności gospodarczej. Dziękuję.
To jeszcze podsumuję.
To jeszcze można, to jeszcze tak podsumowując, jeśli oprócz trasy Via Carpatia, która, no jak widzimy, jest już tutaj u nas bardzo blisko Krosna i Miejsca Piastowego, w najbliższym czasie będzie na pewno już dokończona jej budowa, ale jeśli powstanie równolegle też tak zwana ta duża obwodnica Miejsca Piastowego, czyli droga Krosno-Sanok i ta obwodnica, o której dzisiaj mówimy, mała obwodnica Miejsca Piastowego, to wtedy rzeczywiście będzie to z olbrzymią korzyścią i dla mieszkańców gminy Miejsce Piastowe, i dla mieszkańców miasta Krosno, no to jest przecież kilkadziesiąt tysięcy ludzi, więc wspólnie te wszystkie drogi oczywiście przyczynią się do zdecydowanego ułatwienia codziennego życia naszych mieszkańców.
Może jakieś teraz Krosno i
Jeszcze byśmy potrzebowali takie wspólne wasze zdjęcie, bo to jest takie dosyć fajne.